Z Ewangelii Świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. Jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie, bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól strak swój, smak swój utraci, czymże ją przyprawicie? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą. Słowo Chrystusa na dziś jest bardzo, bardzo mocne. Słowo bardzo radykalne. To słowo, które wręcz budzi lęk, strach. I dobrze, tak ma być. Jest to dobry lęk, który, który to słowo budzi. Święty Doroteusz z Gazy, mnich, pisze, że jest powiedziane u świętego Jana w jego liście, że doskonała miłość usuwa lęk. Ale przecież tyle razy w Piśmie Świętym jest powiedziane o lęku. Maryja się lęka. Jest psalm, który mówi: bójcie się Pana wszyscy Jego święci. I tyle innych miejsc, gdzie jest mówione o tej Bożej bojaźni. Więc mamy się bać, czy nie mamy się bać? I Doroteusz daje tą naukę. Jest to człowiek naprawdę bardzo, bardzo głęboki, pustelnik. Miał głębokie poznanie natury człowieka. Mówi, że jest dwa rodzaje bojaźni. Jest bojaźń początkowa, a druga jest bojaźń doskonała. Jest bojaźń, która polega na tym, że człowiek pełni wolę Bożą ze strachu przed karą. Nie jest to ideał, ale jest to dobre. Boi się, ponieważ boi się konsekwencji, które grzech może przynieść z sobą. Natomiast co innego jest, jeśli ktoś pełni wolę Bożą ze względu na miłość do Pana Boga. Kocha Boga i dlatego chce Mu służyć. Więc jest te dwa rodzaje bojaźni. Jest ta bojaźń Boża, ta dobra, pozytywna i do, do tej trzeba dojść, do, do tej trzeba dążyć. Ale Doroteusz mówi, nie można dojść do doskonałości, doskonałej miłości inaczej, aniżeli tylko tą, przez tą miłość początkową, przez tą miłość taką negatywną, przez tą miłość, która jest tą miłością z lęku. A więc jest to rzecz dobra. To jest ta rzecz, która jak gdyby jest odwrotnością do tego, o czym mówi Księga Syracha, bo tam jest to słowo, które dzisiaj chyba jest tym słowem, które jest na ustach świata. Syrach mówi, nie mów, zgrzeszyłem i cóż mi się stało? Bóg jest cierpliwy. Nie bądź bez obawy co do przebaczenia, byś miał dodawać grzech do grzechu. Nie mów, wielkie jest Jego miłosierdzie, zgładzi mnóstwo moich grzechów. To jest to myślenie tego świata, również myślenie w Kościele. Jest wielkie miłosierdzie Boże. Pan Bóg nie ma innego wyjścia, jak mi wszystko przebaczyć. Ale to jest Słowo Boże, które mówi Syrach. U Niego jest miłosierdzie, ale i gniew. Na grzeszników spadnie Jego za, za, zapalczywość. I Chrystus też mówi w tym, w tym słowie, lepiej jest dla ciebie bez nogi, bez ręki, ślepym, chromym wejść do yy, życia wiecznego, aniżeli posiadanie tego wszystkiego i wylądowanie w piekle. Bardzo poważne słowo. Słowo, które pyta mnie dzisiaj mnie, co jest tym, co mi przeszkadza pójść za Chrystusem, co jest czymś, co powoduje, że ja jestem w piekle. Kiedyś rozmawiałem z moim bratem, też o tych zgorszeniach w Kościele i tak dalej. Jacek mówi mi to słowo. Myślę, że powodem jest to, że w Kościele i wśród księży po prostu nie ma wiary. Że człowiek, który decyduje się nie tylko na grzech, bo grzech jest czymś, co jest, co może przyjść nagle i człowiek sobie sobie nie poradzi, ale co innego jest zgrzeszyć, co innego tworzyć pewne imperium, być w tym grzechu, ciągle iść w zaparte, że to jest mój sposób życia, nie chcę z niego wyjść.
Chcę, żeby inni mi służyli, chcę innych wykorzystywać, czy to dziecko, czy, czy, czy słabych. Powodem jest brak wiary. Również w, w to dzisiejsze słowo, że człowiek sobie myśli, nie ma odpłaty, nie ma. Jest tylko to życie, pożyję sobie, pogrzeszę i, i, i będzie dobrze. Pan Bóg przebaczy. Nie, to słowo naprawdę dzisiaj jest tym słowem, które jest twardym, bo Pan Bóg chce nas wyrwać z grzechu. Nie mów, zgrzeszę i nic się nie stało. Stało się. Oczywiście Pan Bóg przychodzi w Chrystusie, żeby mi pokazać, co się stało. Krzyż to jest zapłata za mój grzech. Stało się, bo Chrystus umarł za ten mój grzech. Nie, że nic się nie stało, mi się nic nie stało. On ten grzech wziął na siebie. Kiedy Chrystus mówi do cudzołożnicy, idź, nie grzesz więcej, nie mówi jej, nic się nie stało. Stało się, ja idę na krzyż, żebyś ty była czysta. Skorzystaj z tego dzieła miłosierdzia, miłości, którą ja ci okazuję. Nie, że nic się nie stało. Słowo bardzo mocne. Słowo, które pyta mnie, co ja dzisiaj powinienem odciąć, z czego zrezygnować, jakie oko, oko na świat. Może to jest to narzędzie, przez które patrzę. Może komórka, może komputer. Jeśli mi nie służy, jeśli nie ma innego wyjścia, że trzeba to poświęcić, że jest ta droga, którą przebywam moją nogą, droga ku grzechu, grzechowi. Może mam tą, tą nogę na tej drodze odciąć. Nie mam w tym kierunku absolutnie już iść. Mam się z tego wycofać. Jeśli moja ręka jest tą ręką, którą wyciągam po grzech, jak Adam w raju, żeby kogoś urzeczowić, żeby mi służył, żeby był dla mnie, żeby przytulić, chociaż nie, nie, nie jest to rzecz do przytulenia, człowiek do przytulenia. Jeśli ta, tą ręką grzeszę, mam tą rękę odciąć. Mam się wszystkiego wyzbyć, żeby się nie tylko nie dostać do tego piekła, do gehenny, do tego ognia, który jest potworny. Jeśli to słowo budzi we mnie lęk, to dobrze. To jest ten pierwotny lęk, to jest ta pierwsza faza. Obym przyjął na poważnie ten lęk, obym sobie go uzmysłowił, po to, żeby przejść do tej, chcieć przejść do tej drugiej fazy. Żeby był ten lęk przed Panem Bogiem.
Lęk, który mnie z Nim jednoczy. Ten lęk, który był udziałem Abrahama, który na górze Moria usłyszał to słowo od Pana Boga. Teraz poznałem, że się mnie boisz, że boisz się Boga. To jest ten dobry lęk, gdzie Bóg jest pierwszy. Jednego się lękam, żeby tej relacji z Nim nie zachwiać, żeby tej relacji nie nadwyrężyć, żeby, broń Boże, tej relacji nie zniszczyć. Niech się dzieje, co chce, byleby Pan Bóg utrzymał mnie przy sobie, żebym się od Niego nie oderwał. Żebym miał tą autentyczną miłość do Pana Boga ponad wszystko. Niech Cię błogosławi i strzeże Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.